Dzień dobry, kochani. Mamy ostatni dzień kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Nie będą oznaczać
Jeszcze żyję, jeszcze mnie nie zaciukali. Godzina siódma zero pięć.
uznał to za
Moi drodzy, chciałem Was serdecznie prosić, żebyście kupowali moją książkę pod tytułem Znienawidzony za prawdę.
nie stosować
Książkę, przez którą
propozycja
mam wiele teraz <laughs> problemów, choć, chociaż jej treść jest nieadekwatna do tych problemów, które mnie nie, dzięki niej spotykają. I, i, i bardzo na Was liczę, kochani, naprawdę bardzo na Was liczę, że wspomożecie mnie, człowieka kultury.
Problem bardzo szybko.
Odkąd napisałem książkę, jestem człowiekiem kultury, mimo że kiedyś byłem kryminalistą, recydywistą, nawet przebrzydłym. W tej chwili z takiego człowieka stałem się człowiek, człowiekiem kultury. Od dwa tysiące dziesiątego roku jestem normalnym zjadaczem chleba, powiedzmy, więc bardzo Was proszę, kto ogląda na Facebookach, Instagramach, gdziekolwiek, Tomek Kapel jestem, proszę zamawiać moją książkę i pomóc mi oddychać, bo najgorsze zło tego świata dźwigam na swoich plecach, mimo że jestem człowiekiem niepełnosprawnym, ale nie poddam się. Nie wiem, czy drugą książkę wydam, bo, bo, bo nie mogę. Jak oddałem komputer do naprawy w styczniu, do tej pory go nie mogę odebrać. Także dzieje się, dzieje się, kochani, kupujcie moją książkę, bardzo was proszę. Znienawidzony za prawdę.
Silna współpraca z partnerami.